Hej wszystkim! Pamiętacie, jak już jakiś naprawdę dobry czas temu, było to jakoś, nie wiem, ze 2 lata już, ten czas naprawdę szybko mija, nagrywałam tego typu film, jaki teraz widzicie, czyli oglądanie i komentowanie artystycznego TikToka. Wtedy ten film Wam się spodobał, bo pytałam, czy chcecie jeszcze inne odcinki, ale totalnie nie wiem, czy teraz nie jest za późno na kolejny odcinek, czy Wam się spodoba. Jeśli go obejrzycie, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy chcecie więcej tego typu odcinków, bo one są trochę, powiem Wam, że inspirujące i kiedy obejrzałam poprzednią część, to naprawdę nabrałam ochoty na rysowanie. I tak jak przy tamtym filmie nie oglądałam tych TikToków, tylko je sobie zaserduszkowałam, widziałam jedynie początek, więc będziemy reagować na żywo. A jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, to zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału. Na dole jest czerwony przycisk subskrybuj, a ja już odpalam TikToka i będziemy sprawdzać, co się kryje za tymi filmami. Mamy halloweenowy temat, czyli coś, co przed chwilą było na czasie i rysujemy duszki. Dobra, okej. Simple, basic, better. O, ten better jaki fajny. Ciekawe, jaki będzie artist. Jestem tego naprawdę ciekawa. Tutaj dokładamy jakieś cieniowania markerem, więc spoko. No i zobacz. Oho. O kurczę. Ej, świetne. Ale nie, ale mega. Totalnie inne niż te poprzednie trzy wersje. Basic bardzo mi się podoba. No jest to taki naprawdę typowy, prosty rysunek ducha. Później mamy Simple, gdzie mamy jakieś tam zagięcia, tak jakby prześcieradło. I do tego też takie bardziej trójwymiarowe oczy i buźkę. Kolejne to jest takie, no w ogóle to jest taki prześcieradłowy duch, to nie jest taki typowy. Mamy więcej zagięć, bardziej rozbudowaną, wiecie, tutaj taką pozę. No i ostatni jest wow. W sumie nie wpadłabym na ten pomysł. Mieliśmy też temat w Inktoberze duch i fajnie by było coś takiego narysować. To jest naprawdę super. Jestem pod wrażeniem. Dobra, lecimy z kolejnym. Ok, tutaj mamy jakieś pomysły na rysunki. To jest chyba grzybek. Tak, to jest grzybek. Muszę sobie przyciszyć, bo mam za głośną muzykę, ale to Wam ściszę. Dobra, czyli mamy po prostu grzybka. Zaczynamy od tutaj tego dołu, później dokładamy ogonek, dorysowujemy kapelusz. No i w sumie to jest takie dosyć proste, a nawet fajnie wygląda, szczególnie robione kolorowymi pisakami. To mi się podoba. Aesthetic Sketchbook Idea, czyli mamy jakiś pomysł na stronę chyba w szkicowniku.
Ok, rysujemy plamy, później jakiś outline, distorted. Dobra. Kurczę, no powiem Wam, że w sumie to nie wiem, jak to skomentować. Jest to dosyć prosty sposób na zapełnienie kartki, to na pewno, ale czy wygląda fajnie? Dla mnie takie w miarę. Może gdybyśmy użyli jakiegoś bardziej takiego cienkopisu, trochę cieńszego, czy może bardziej poszarpanego, to wtedy by wyglądało to lepiej. No nie wiem. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie. Dobra, znowu mamy te pomysły. Rysujemy jakąś taką linię, później dodajemy liście. Kolejne liście, czyli dużo liści. Co do tego będzie za chwilę. Ok, kolorem po prostu przejeżdżamy po tej całej gałązce. Aha, i rysujemy po prostu więcej tych gałązek, ale widzę, że coraz gorzej to wychodzi. Nie, to jest takie... Ojoj. Czy to aż tak szybko trzeba rysować? Teraz wygląda to trochę jak grzybki. I co? Już? Podoba Wam się to? <laughs> Dajcie mi znać, bo no ja bym powiedziała, że tak średnio, tak samo jak to poprzednio, no niekoniecznie. <laughs> Wydaje mi się, że gdyby się to zrobiło bardziej tak, wiecie, by się przyłożyło, a nie rysowało takie totalne, takie siu, siu i nie wiadomo co, to by wyglądało zdecydowanie lepiej. No ale dobra, lecimy z kolejnym filmem. O, tutaj mamy coś chyba z malowania. Mellow Meadow. Chyba oleje. Dobra, ja bardzo lubię oglądać, kiedy ktoś maluje obrazy, szczególnie farbami olejnymi. Jest to takie odprężające, bo one się ładnie blendują. Zobaczymy, jaki będzie efekt. No, joj. Jakie to jest ładne. Niby takie, wiecie, nieskomplikowane. Tutaj malujemy sobie górę, dół, później robimy te pociągnięcia farby, które imitują nam trawę. No i na sam koniec dodajemy kwiaty. No przepięknie to wygląda, bardzo mi się podoba. Powiem Wam, że coraz bardziej przekonuję się do malowania obrazów i muszę częściej sięgać po farby olejne, żeby trochę nimi poćwiczyć, bo ostatni raz właśnie często malowałam na studiach, ale to było bardzo dawno temu. O, to mi się spodobało na samym początku, więc sobie zasejwowałam. Ja jestem naprawdę w szoku, jak ludzie pięknie operują akwarelami, że to tak ładnie wygląda. W ogóle ten papier w połączeniu z pędzlami. No zobaczcie tą twarz w ogóle, jak ona przepięknie wygląda. I to jest chyba jedynie zrobione ołówkiem i akwarelami. Może byśmy w ogóle taką techniką spróbowali coś namalować. Dajcie mi znać. Ok, tu już jest koniec filmu. Napiszcie mi, czy chcielibyście, żebym coś takiego namalowała, jakiś portret właśnie w tym stylu. Może znajdę podobny teksturowo papier i będziemy malować tak bardziej relaksująco.
Dobra, rysowanie na nodze. Tego jestem ciekawa. Jejku, czy to jest marker? Mam nadzieję, że nie permanentny. Ojoj. O kurczę. Dobra, chyba kończy. Co to będzie? <laughs> Ale świetne. Uuu. Czy ja kiedyś malowałam na nodze? I chyba na ręku. Tak, na ręku coś tam malowałam na pewno. Była to chyba... To były oczy. Oko, na pewno oko. Robiłam coś takiego, ale to kurczę, to wygląda po prostu jak tatuaż, tylko wiecie, w drugą stronę. <laughs> Lepiej jest narysować tę rzecz w naszą stronę, ale tak naprawdę jeżeli tatuaż, to powinien być w drugą. Pięknie wyszło. I to w sumie ktoś wyrobił się przed meczem, <laughs> także spoko. O, znowu malowanie, dobra, ale ładny kolor z białym. Ciekawa jestem, co z tego będzie, jakiś aesthetic. <laughs> Piękny kolor, drugi piękny kolor. Ja uwielbiam różowy. Dobra, mamy teraz biały z glitterem, czyżby? Nie, to jest z czymś innym. Czy to taki brokat? Ej, co <gasps> O nie, tego się nie spodziewałam! O nie, jak ja uwielbiam te obrazy z morzem. Świetnie to wygląda. Takiego efektu powiem Wam, że się totalnie nie spodziewałam. Bardzo, bardzo ładne. No zobaczcie, jak to wygląda. No kurczę. Muszę coś takiego spróbować. Ja po prostu, kiedy oglądam te TikToki, to chce mi się spróbować jakichś nowych rzeczy. Piszcie mi, który filmik mam przetestować koniecznie na sam początek.
My art before art school?
Dobra, My Art Before Art School. Ej, ładne.
Boo. Bad. That is bad art.
Piękne, mi się podoba. Ciekawe, jakie będzie po.
Not cool. So not in.
No, wcale nie
I hate it.
My art after art school.
disgusting.
Yummy.
<laughs> Dobra, spoko. Okej, to był chyba <laughs> trochę żart. Aż spodziewałam się, że to będzie nie wiadomo co, a tutaj... No, ta dziewczyna nam zrobiła, że tak powiem, psikusa. <laughs> To mnie rozśmieszyło. I w ogóle zobaczcie na opis, jest napisane The last one was a final in college, czyli coś na zakończenie studiów. Okej, dobra, lecimy dalej. Szminka. Odbijamy szminką. Czy to będzie serduszko? O. O. <laughs> No nie mogę, to jest takie urocze, piękne. No nie wiem, co mam dodać, jest naprawdę bardzo ładne i bardzo proste. Co my teraz mamy? Oil Pastel Drawing. Czyli mamy pastele olejne.
O, teraz zielony, ale ja, kurczę, mi by w sumie było trochę szkoda tych pasteli, żeby ich tak używać, a one wyschną? Ojoj. Tu jest rozleciany motyl. O nie, jest piękniejszy. <laughs> Ma kwiatuszki. Fajnie to wygląda, trochę jakbyśmy rysowali na przykład albo malowali ptaka z tej lewej strony, a z prawej takie ładne kwiatki, ale to jest dosyć dużo pasteli olejnej, więc trochę by było szkoda ich tak używać, mimo tego, że one naprawdę szybko schodzą normalnie, kiedy się nimi maluje czy rysuje, ale no fajne, wydaje mi się być spoko. Multicolored Bubbles, czyli jakieś bąbelki kolorowe. Odciskamy kółeczka, przygotowaliśmy farbę wcześniej. Ciekawe jak to będzie na koniec wyglądać. Ale mogło zaschnąć, dobra. Okej, ja bym tutaj na pewno w tej pracy dodała jakieś białe elementy, żeby coś się, wiecie, tak wybijało do przodu, żeby było bardziej 3D. Niektóre tutaj kółka zaschnęły, więc myślę, że lepiej by było to robić najpierw nakładając to kółeczko, jak tutaj widzimy, i później od razu malując, bo byśmy mieli większą kontrolę i nie byłoby aż takich odcięć. Ale no, ten pomysł wydaje się być fajny, tylko chyba troszkę bardziej do dopracowania. <gasps> Uhuhuhuhuhu. Wow. Ciekawa jestem, czym to jest robione. Jakiś gips? Nie, co to jest? Dajcie mi znać, jeżeli wiecie. Ja tutaj... A, dobra, okej. Resin, epoxy and spray, czyli ta żywica. No, takie coś do domu jako obraz, tylko trochę by się kurzyło, nie? Ale zobaczcie, jak fajnie jest wysprejowane w ogóle. Ten kolor, ten czerwony z tym czarnym przepięknie wygląda. Bardzo mi się to podoba. Ja jeszcze pewnie bym dodała jakiegoś brokatu albo czegoś takiego metalizującego. Bardzo ładne, fajny pomysł. Podoba mi się to. O, mamy kolejny obraz, tym razem z materiału. To też jest, myślę, że świetna opcja i w ogóle taki oprawiony. Coś takiego innego, w sumie trochę innowacyjnego. Czarny tutaj jest podkład, później dajemy czarny jakiś, chyba to jest dzianina, tak, chyba to jest taka dzianina, bo się trochę rozciąga, ale też wydaje mi się być spoko. Także jeśli nie macie pomysłu na jakiś obraz, chcecie go stworzyć, to możecie coś takiego zrobić, będzie to spoko wyglądać. Tylko nie wiem właśnie jak z tymi kurzami, to pewnie będzie się, wiecie, osadzać, więc no nie jest tak do końca praktyczne. Chyba że zamkniemy to w szkle albo w plastiku. <laughs> Tutaj, co my tutaj mamy? Olej.
Aha, okej, dobra. No to patrzymy. Czemu były te bąbelki? Rozmieszane kolory. One pewnie coś tam będą nam dodawać. Co tu się dzieje? <laughs> O, dobra, to było tylko tak po prostu zrobione. O, to jest jakaś technika. <laughs> Ja tu się totalnie skupiłam na oglądaniu, ale nie, no nie wygląda najgorzej. Tutaj na sam koniec widzę, jak to się prezentuje. Zobaczcie. No fajne. Wydaje mi się być fajne. Jeszcze zobaczymy ten poprzedni filmik, który tutaj był napisany, właśnie ten komentarz. No i co? Znowu mamy bąbelki i będzie pewnie tworzyć tylko innymi jakimiś kolorami. O kurczę, tu jakieś takie ciemniejsze te bąbelki są. Dobra, tutaj mamy ciemne, tam były jasne. A skąd się tak... O, okej, tutaj mamy już ilustrację. To bardzo fajny pomysł. Dajcie mi znać, ile razy ja w tym odcinku powiedziałam, że ciekawe i pomysł. <laughs> Chyba dużo. A i napiszcie mi, który Wam przypadł bardziej do gustu. Czy ten taki ciemny z jasnymi bąbelkami, czy tamten z ilustracją. Bo ja chyba jestem za tym ciemnym z białymi. Dalej mamy, dobra, zobaczyłam kwiatki, to co robiłam kiedyś na filmiku, tylko na bluzie i mi totalnie źle to wyszło. A tutaj mamy przeniesione na kartkę. Może być to też super pomysł na obraz. Mamy bratki, ale to pięknie wyszło. Czemu to tak pięknie wychodzi? Mi to tak beznadziejnie się odbiło, że nic nie było widać. A tutaj mamy każdy taki, kurczę, ten pasek na bratku. O, i to wszystko? Ale no, ładne. No, myślę, że tutaj można podziałać sporo z takimi kwiatkami i bardzo ładnie to wygląda, jeśli się dobrze to odbije. Mamy jakiś pomysł na rysunek. Uuu, ej, to też możemy wypróbować. Tutaj jest tyle pomysłów. Czy to są cienie do powiek? Dobra, nie no, dosyć ciekawie wygląda. To są chyba rybki i na dole glony, jakieś takie kwiatuszki. Fajnie wygląda. Trochę tu jest tego wycinania, myślę, że pewnie bolałby palec. <laughs> Ja już to widzę po prostu, że będzie mnie bolał palec, gdybym to robiła. Dajcie mi znać, czy chcecie to zobaczyć i koniecznie napiszcie mi na dole, który z tych filmików mam przetestować, bo już doszliśmy do końca. Było ich naprawdę dosyć dużo i bardzo różne techniki. Ja nabrałam po prostu teraz takiej kreatywnej inspiracji, że chciałabym tworzyć nie wiem, obrazy albo różnymi technikami. I w sumie w tym odcinku to już by było na tyle. Napiszcie mi, czy chcecie widzieć kolejną część przeglądania artystycznego TikToka. Chcecie się razem ze mną zainspirować. Ja zapraszam Was też na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję różne rzeczy na bieżąco, filmy, zdjęcia, rysunki i relacje. A my widzimy się już w kolejnych filmach w środę o 15 i soboty o 9. Także do zobaczenia i pa!